Alleluja, alleluja, alleluja.
Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławione Jego Królestwo, które nadchodzi.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Piłat powiedział do Jezusa: Czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: Czy mówisz to od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił. Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat odpowiedział do niego: A więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdzie jest, Panie, Twoje królestwo? Gdzie jest, Panie, Twoje królowanie? Skoro modlimy się, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Skąd, Panie, to Twoje królestwo ma przyjść do nas? Gdzie ono jest? Ostatnia niedziela roku kościelnego zadaje nam pytanie o Boże Królestwo. Jakiż to król, który nie ma pałacu ani zamku? Jakiż to król, który zamiast tronu ma krzyż, zamiast korony ma cierń, a zamiast berła otwarte serce. Król pohańbiony, król odrzucony, opluty, wyśmiany. Król, który umiera pomiędzy złoczyńcami. A jednak ten król to Syn Boży, który dla nas, dla Ciebie i dla mnie zstąpił z nieba i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany, umarł i zmartwychwstał. I pozostał z nami. Kochani, Królestwo Boże to nie jest kraj z granicami, to nie jest struktura polityczna, to nawet nie miejsce, ale to moja łączność z Bogiem. Skoro Królestwo Boże jest wieczne, poza czasem i poza miejscem, to znaczy, że ono już jest. Wieczność już puka do naszych drzwi. Puka, aby pokazać nam, że wszystko, co mamy tu, wszystkie królestwa tego świata, wszystkie bogactwa, wszystkie wielkie i wspaniałe budowle, wszystko przemija. Królestwo zaś Boga nie ma ani początku, ani końca.
Jak zrozumieć to Boże królowanie? Jak zrozumieć to, że najpotężniejszy Pan i Władca całego wszechświata zamyka się w małej, mizernej hostii, aby przyjść do Ciebie? Nasza wiara stawia nam tak wiele pytań, a jednak daje nam również odpowiedzi. Odpowiedzią, kochani, na wszystkie pytania naszego życia jest obecność Jezusa. Tu i teraz. Otwiera się w tej świątyni i w każdej innej podczas Eucharystii okno na wieczność. Królestwo Boga samego przychodzi do nas. To jest pytanie, które Chrystus ukrzyżowany stawia Tobie i mnie. Gdzie jest moje miejsce Króla i Pana w Twoim życiu? Zobaczcie, nie przypadkiem Kościół stawia to, co najcenniejsze pośrodku. Tu jest tabernakulum, tu jest krzyż, tu jest ołtarz. Jakby Kościół chciał Ci ukazać, że jedyne prawdziwe miejsce Jezusa, Boga, to jest pośrodku. Jeśli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu w Twoim życiu, wszystko jest na miejscu właściwym. I tak zaczyna się Boże Królowanie w małych rzeczach, w moich codziennych wyborach, decyzjach, w moich słowach i czynach, modlitwach, postawach. Królestwo Boże jest już pośród nas. Jezus jest pośród nas. A dzisiejsza niedziela, dzisiejsza liturgia pragnie każdego z nas zaprosić, aby to zobaczyć, dojrzeć, aby Pana Jezusa zaprosić do mojego życia. Wtedy, moi drodzy, i ta msza święta, i każda następna będzie źródłem błogosławieństwa. Wtedy królowanie Chrystusa Pana zacznie być prawdziwe w Twoim życiu, w Twoim domu, w Twojej rodzinie. Jeśli Bóg na pierwszym miejscu, wszystko na swoim miejscu.